Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym filmie na temat nowego Battlefielda. Wczoraj zrobiłem wam film, który przekazywał podstawowe informacje, jakich dowiedzieliśmy się przed tak zwanym Investors Day, który miał miejsce siedemnastego września. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tamtego filmu, to koniecznie sobie na niego zerknijcie, bo dzisiejszy będzie właśnie uzupełnieniem wczorajszego. Bo dzisiaj chcę wam powiedzieć, co bezpośrednio zostało powiedziane podczas całej mniej więcej dziewięciominutowej prezentacji poświęconej przyszłemu Battlefieldowi. Dowiecie się, na co został położony nacisk, jakie konkretnie nowe informacje zostały przekazane, zobaczymy nowy concept art oraz czego doszukała się Battlefieldowa społeczność na platformie X. Jak zawsze pamiętajcie, no pre-orders, dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tym, co usłyszycie i zostawcie łapkę w górę albo łapkę w dół. Zapraszam. Można się oczywiście zastanawiać nad wagą tych informacji, których dowiedzieliśmy się chociażby z artykułu na pakistańskim I G N-ie, czy też z tej prezentacji, którą tutaj widzicie. Nie dostaliśmy jak na tacy żadnych wielkich, niesamowitych konkretów, mimo to te informacje mają na pewno jakąś wartość, tym bardziej dla całej battlefieldowej społeczności, a może przede wszystkim właśnie dla nas, którzy tym Battlefieldem żyją, oczywiście pomijając sam fakt, że dużo w tych całych przemowach jest takiej w cudzysłowie korpogadki, których adresatem są inwestorzy, natomiast sporo rzeczy odnosi się też do samej gry i do samej naszej battlefieldowej społeczności. Na początek, moi drodzy, dwa nowe concept arty. Myślę, że pierwszy, nie chcę mówić, że ucieszy nas wszystkich, ale widać na tym concept arcie przede wszystkim walkę zurbanizowaną. Z lewej strony mamy żołnierza, nie wiem, czy trzyma M-kę, w każdym razie jest tam gdzieś w tym momencie, czy to A K O K, w każdym razie celownik z powiększeniem oraz helikopter, może Black Hawk, może coś innego, tumany kurzu, rozwalone budynki, klimat ogólnie, który ja uwielbiam, ale to już na pewno wiecie. Natomiast obrazek numer dwa to po prostu skala działań wojennych i jej konsekwencje, dym, brud, no generalnie spustoszenie. W tle gdzieś tam są chyba jakieś budynki, ale ciężko się generalnie doszukać czegokolwiek innego. I dla porównania wrzucam wam też tutaj koncept arty z Battlefielda jeden, na przykład z Battlefielda pięć, czy też z czterdziestki dwójki, które gdzieś tam w internecie krążą, znalazłem. Oczywiście koncept arty to koncept arty i to nie jest tak, że mają bezpośrednie turbo identyczne przełożenie na to, co będzie w grze. Tak jak nazwa wskazuje, jest to pewnego rodzaju koncepcja, która później musi zostać jeszcze oczywiście fajnie przełożona na żyćko, czyli na samą grę, ale tak tylko w ramach ciekawostki, żebyście sobie po prostu zerknęli, no i sami oczywiście ocenili, jak to wygląda. Odnosząc się natomiast do wczorajszej prezentacji, została ona rozpoczęta przez panią, która jest prezydentem i szefem w Electronic Arts w, można tak powiedzieć, chyba departamencie rozrywki oraz technologii. Zostało wspomniane, iż zdają sobie sprawę z tego, że Battlefieldy, które odnosiły największe sukcesy, to te, które dawały poczuć ogromną skalę działań wojennych. Pani zauważyła, że zdają sobie również sprawę z tego, że parę ostatnich Battlefieldów, i tutaj zostało stricte użyte słowo, określenie few, nie spełniało niektórych wymagań społeczności. Została wspomniana oczywiście najnowsza część, czyli Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, ale pod tym samym few ja domyślam się, że mogło na przykład chodzić również o Battlefielda pięć i różnego rodzaju problemy właśnie z nim związane. Następnie mieliśmy chwilkę ogólnego chwalenia się tym, że w grę zagrało ponad sto milionów graczy, ogólnie w całą serię, że cały zespół oraz nasza społeczność jesteśmy niesamowicie i wybitnie zaangażowani we wszystko, co Battlefieldowe, oraz został puszczony trailer. Trailer, a raczej takie podsumowanie ogólnie tych stu milionów osób, które w Battlefieldy grały. Co ciekawe, zdecydowanie więcej w tym samym trailerze jest urywków z Battlefielda cztery, Battlefielda trzy, ogólnie starszych Battlefieldów niż z samego dwa tysiące czterdziestego dwa. Na sam koniec zobaczyliśmy napis Our Most Ambitious Battlefield Yet, czyli nadchodzi, że tak powiem, nasz najbardziej ambitny Battlefield w ogóle, kiedykolwiek. I sugestywnie, ja to tak odebrałem, dostaliśmy scenę i muzyczkę z Battlefielda cztery. Czy to w jakiś sposób nawiązuje do tego, że nowy Battlefield ma być czymś pokroju Battlefielda trzy i Battlefielda cztery i tym powrotem do tego kora całego, czyli do podstawy? Gdzieś to już kiedyś słyszeliśmy. Natomiast jeżeli jest to pewnego rodzaju puszczenie oka, no to okej, niech takie będzie. Następnie dowiedzieliśmy się, że w podejściu do produkcji nowego Battlefielda bardzo wiele rzeczy zostało zmienione i nastąpił, cytuję, shift, czyli po prostu zmiana taka o sto osiemdziesiąt stopni. Samą grę tworzą teraz cztery studia, o których zaraz powiem, i oczywiście ilość studiów, które robią aktualnie nowego Battlefielda, no nie znaczy jakoś bardzo dużo, bo kiedyś było robione przez DICE, teraz są robione przez cztery studia, samo Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa to chyba było robione przez sześć albo nie wiem ile, teraz tak z głowy mówię, ale też przez bardzo dużą ilość i nie przełożyło się to bezpośrednio na jakość. Natomiast argumentem tutaj było zatrudnienie Vince'a Zampelli, byłego szefa Call of Duty, teraz General Managera Battlefielda, czyli po prostu Battlefieldowego dyrektora. Oraz jednym z argumentów jest też to, że poświęcono znacznie więcej czasu na produkcję w całym cyklu nowego Battlefielda niż w przypadku wcześniejszych tytułów. Co więcej, pani zaznaczyła, iż gra jest testowana codziennie od ponad roku i to też jest jeden z głównych czynników, który później w swojej przemowie rozwinął też pan Byron Beede. Swoją przemowę rozpoczął od powiedzenia, iż zawsze podziwiał Battlefielda i jest bardzo zadowolony, że znowu może pracować nad czymś z Vince'em Zampellą. Zostały przedstawione te cztery studia, o których wcześniej mówiłem. DICE, którzy zajmują się multiplayerem i zostało to tutaj stricte podkreślone. Criterion, który zajmuje się implementacją singleplayera oraz multiplayera, czyli zostało potwierdzone, że będzie kampania dla pojedynczego gracza. Do tego studio Motive, które zajmuje się tak zwanym storytellingiem, czyli po prostu historią dla kampanii i związaniem tego wszystkiego w jedno, oraz Ripple Effect, który zajmuje się, cytuję, New Battlefield Experience, czyli takim nowym Battlefieldowym doświadczeniem, którym podobno jest część Battlefielda nowego, która ma być free to play i ma być to tryb Extraction Battle Royale. Tego dowiedzieliśmy się dzięki przeciekowi od Toma Hendersona, który po prostu napisał na Twitterze, na Xie, że to jest właśnie ta część. Następnie pan Byron Gitt powiedział, że aktualnie nad nowym Battlefieldem pracuje największy zespół, jaki kiedykolwiek pracował i jest on najbardziej skupiony na sukcesie nowego tytułu. Zwrócił również uwagę na takie ich motto, którym teraz mają się kierować. Jest to Find the Fun, czyli przede wszystkim zabawa, przede wszystkim przyjemność z rozgrywki i ma być to osiągnięte przez trzy podstawowe rzeczy: Prototype, playtest oraz feedback. Czyli prototyp, jakiś pomysł na coś, playtest, czyli sprawdzamy, czy to po prostu działa na żywym organizmie, oraz feedback, czyli rozmowa i ocena tego, w co graliśmy. Na podstawie tego cyklu non-stop powtarzającego się, nowy Battlefield jest produkowany i z uwagi właśnie na to oraz na sentencję w cudzysłowie Keep Green, o której sam Byron Gitt wspomniał, czyli określeniu na grę, która ma być cały czas sprawna technicznie i w którą cały czas można grać, cały czas można testować, co DICE oraz Electronic Arts wraz podobno z graczami już od ponad roku robi. Ogłosił, że na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku będą oficjalne testy nowego Battlefielda. Nie wiem, czy w myśl jakiegoś early accessu, tak jak chociażby ma to miejsce w przypadku gry Skate, która gdzieś też tam została wspomniana i early access do Skate'a ma być. Early access w Battlefieldzie, ciekawa rzecz. Dalej traktowałbym to jak zwyczajnie betę, natomiast wydaje mi się, że w tym konkretnym aspekcie byłby to dobry pomysł, bo beta nie trwałaby dwa trzy dni, tak jak trwa w kodach, tak jak trwa nie wiem, trwała w poprzednich Battlefieldach, co w ogóle było hitem i doskonale wiedzieliśmy, że absolutnie nic się nie zmieni. Bardziej widzę tutaj w tym momencie podejście takie jak na przykład w Delcie, czy też chociażby w Arenie Breakout jakiś czas temu, że beta Delty trwała, no nie wiem, nie pamiętam, dwa, trzy tygodnie, miesiąc. Teraz tej bety nie ma, tej alfy w zasadzie, bo graliśmy w alfę. No i na podstawie tego wszystkiego, co zostało zebrane przez dłuższy czas, pewnie są wprowadzone zmiany, gdy już sama alfa Delty działała pod względem na przykład technicznym bardzo dobrze. Oczywiście to, co zostało powiedziane, to, co zostało też zaprezentowane odnośnie samego Early Accessu i niby tej zmiany podejścia, no to tak to powinno po prostu wyglądać. Jakby jest zmiana w stosunku do tego, co widzieliśmy odnośnie czterdziestki dwójki, natomiast to tylko pokazuje, jaką w niektórych aspektach te początkowe fazy życia Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa i ta produkcja tej gry była generalnie procesem, nie chcę mówić patologicznym, bo to jest mocne określenie, natomiast tam się chyba nic na pewnych etapach po prostu nie trzymało kupy. Wiecie, to takie porównanie, no nie wiem, jesteście w związku i bije was partner, pije, chla, ćpa i w ogóle jest totalnie do dupy, a wchodzicie w inny związek za parę lat i nic wasz partner nie robi niesamowicie jakiego, ale przynajmniej was nie bije i nie chla. Więc uważacie, że wow, coś niesamowitego. No a to jest raczej normalność, <laughs> prawda? To są wszystkie informacje wyciągnięte z samego pokazu dla tych inwestorów. Natomiast na Twitterze też dostaliśmy informację od Toma Hendersona drugą. Zapytany, w jakich latach ma miejsce akcja Battlefielda nowego, Tom odpowiedział, że w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. No czyli współczesność. Natomiast również jeden z użytkowników, Tactical Brit, też na platformie X, zauważył, że prawie na pewno, no oczywiście wiecie, bawimy się tutaj w pewnego rodzaju domysły, ale to też jest fajne. To, co zobaczyliśmy na pierwszym ekranie, czyli na pierwszym koncept arcie, to jest podobno Gibraltar. Dlaczego? Dlatego, bo jest to bardzo ważny punkt na mapie świata w samym konflikcie teoretycznym bezpośrednio między Europą czy też Afryką. Porównał gdzieś tam zdjęcie do faktycznie zdjęcia z prawdziwości oraz fajnie zostało też zauważone, że sam Gibraltar był obecny w Battlefieldzie, a konkretnie rzecz biorąc w Battlefieldzie dwa tysiące sto czterdzieści dwa. Do tej analizy odniósł się również Tom Henderson. Ja tak wspominam tutaj Toma Hendersona, ale może jeżeli nie wiecie, bo ktoś jest nowy, to pan Tom Henderson był takim insiderem, który od wielu, wielu lat na przekroju naprawdę wielu Battlefieldów ma gdzieś tam swoje wtyki i po prostu jego przecieki Zawsze, nie chcę mówić, że zawsze, ale no w tych najważniejszych rzeczach się po prostu sprawdzały, więc jest takim pewnym źródłem niektórych kwestii. No to Tom Henderson przyznał, że tak, że jest to Gibraltar. Podobno w tym tygodniu ma pojawić się jeszcze jakaś większa piguła informacyjna właśnie od Toma Hendersona, więc jeżeli takowa się pojawi, na pewno sobie na nią zerkniemy. Co do samych oficjalnych informacji, wydaje mi się, że na razie to będzie cisza, że tutaj przez jakiś czas no, nie będziemy słyszeć raczej czegokolwiek konkretnego, gdyż chyba nie ma żadnych inwestors dni i tego typu podobnych atrakcji. Natomiast jak zawsze ręka na pulsie przeze mnie oczywiście będzie trzymana, także jeżeli chcecie być na bieżąco na temat nowego Battlefielda, ale nie tylko, bo w stare też gramy i nie tylko w Battlefieldy przecież od, od jakiegoś dłuższego czasu, to możecie rozważyć zostawienie subskrypcji na kanale. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wsparcie oraz za aktywność wszelaką. Także moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie na temat tych informacji. Jak zawsze podchodzimy ze spokojem, <laughs> jak zawsze. Chyba nie jak zawsze. W tym Battlefieldzie oczywiście podchodzimy do wszystkiego ze spokojem. Warto się ekscytować, ale na jakimś rozsądnym poziomie i oczywiście liczyć na to, że będzie dobrze, no bo czemu być pesymistą? Życie jest piękne. Podobno. Trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa.